No, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w nowej miejscówce u podnóża Babiej Góry w Małopolsce. Jest poniedziałek, przed południem. Ja zrobiłam makijaż, wybaczcie brak fryzury. Fryzurę układa dzisiaj czapka. Zapraszam Was do wspólnej praktyki. Praktyczka miękko pobudzająca po całym dniu pracy. No to chodźmy. Zacznijmy sobie od siadu w pozycji skały. Siadamy pośladkami na piętach, wyciągamy skórę spod kolan w górę, rozciągamy ręce równolegle do ziemi, układamy dłonie na barkach i zaczynamy od rozbudzenia ramion. Zataczamy obszerne koła. Skupiamy się przy tym na płynnym, miarowym oddechu. Coś tam chodzi w krzakach, słuchajcie, jakaś sarenka się chyba do nas zbliża, tudzież łania. Spokojne, miękkie oddechy i na razie takie też spokojne, masujące ruchy. Jeszcze trzy ruchy do tyłu, dwa i jeden. Świetnie, rozłóżmy ręce z powrotem do boków, przesiądźmy się na prawy pośladek, odłóżmy prawą rękę w linii z prawym biodrem i teraz sięgnijmy lewą ręką do tyłu, przechylając lekko też miednicę w przód, robiąc plecy wklęsłe. I z wydechem przeciągamy lewą rękę pod prawą, zaokrąglamy lekko plecy, robimy wydech. Odkręcamy się do góry, robimy wdech. I z przyjemnością lewa ręka pod prawą, wydech. I jeszcze dwa ruchy. Miękki, długi wdech. Otwórz przód klatki, a potem z wydechem, zaokrąglając plecy, otwórz tył klatki. Tak jak słyszycie po moim głosie, może to być dosyć intensywne, dosyć mocna rotacja. Wydech. Świetnie. I ręka sobie wraca. My wracamy do siadu na piętach, do pozycji skały. Znowu kładziemy dłonie na barkach i krążymy tym razem koła do przodu. Możemy sobie zamknąć oczy, tak żeby otworzyć oczy do wewnątrz na czucie ciała. Jeszcze cztery, trzy, dwa i jeden. Świetnie, rozciągnijmy ręce na boki, przysiądźmy się teraz na lewy pośladek, oprzyjmy lewą rękę. Odkręcając klatkę lekko do góry, zróbmy wdech, ale słoneczko razi. I z wydechem prawa ręka sięga pod lewą. O, tu gorzej skolioska.
Daję popalić. Wdech. Otwórzcie się. I z wydechem skręt. Dajcie znać w komentarzu po praktyce, w którą stronę jest Wam trudniej się skręcać. I to Wam się nie wydaje. Po prostu jedna strona zazwyczaj dorotowuje się ciutkę gorzej. I ostatni wdech. I wydech, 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 wydech. Świetnie. Prawa ręka nas wyciąga do pozycji skały. Przekładamy ręce do przodu. Podwijamy palce w stopach i przechodzimy sobie do takiej wysokiej girlandy malasany. Pięty są w górze. Ciężar przenosimy teraz na lewą nogę. Otwieramy prawe kolano. Przechodzimy w miarę możliwości na zewnętrzną krawędź prawej stopy. Aktywujemy prawy pośladek. Wracamy do centrum. Ciężar na prawą nogę. Otwieramy lewe kolanko, napinamy lewy pośladek. Gimnastykujemy nogę od stopy przez kolano aż do biodra. I jeszcze raz ciężar na lewą, aby otworzyć prawą. Centrum, ciężar na prawą, aby otworzyć lewą. Do centrum. Pięknie. Skręćmy się twarzą do krótkiej krawędzi maty. Poprawmy nasze spodenki, t-shirty. I wejdźmy sobie do przygotowania nadgarstków. Skręćmy kciuki na zewnątrz, krawędzie dłoni do krawędzi maty. I teraz pociągamy łopatki leciutko do tyłu, unosimy guzy kulszowe, sięgamy klatką w przód, jeśli jest ok z szyją, buzia też się unosi. Przytrzymujemy chwilę tutaj, nie spieszymy się. Pamiętamy, aby ciało zareagowało odpowiednio na bodźce, któremu serwujemy, potrzebuje czasu. <laughs> I teraz z wydechem od kości ogonowej segmentacja kręgosłupa. Przekręcamy miednicę, kość ogonową do tyłu, odcinek lędźwiowy staje się wypukły, piersiowy, na końcu broda do mostka. I znowu tutaj chwileczkę sobie zostajemy, oddychając do klatki piersiowej, przytrzymując lekko aktywny brzuch. I znowu przewińmy kość ogonową, odcinek lędźwiowy w dół, barki od uszu, twarz do góry. Zostajemy, możemy lekko pobujać biodrami na boki. Raz do prawej krawędzi maty, raz do lewej. I do centrum. I od kości ogonowej przechylamy miednicę do tyłu, odcinek lędźwiowy w górę, piersiowy, broda do mostka. I tutaj też możemy troszkę pójść na lewą stronę w tył. Z oddechem do przodu, na prawą stronę w tył.
Do centrum. Świetnie. Odkręćmy grzbietowe strony stóp do ziemi, rozluźnijmy nadgarstki, zatoczmy kilka kształtów dłońmi i wyciągnijmy się teraz do pozycji dziecka. Ustawmy się na macie tak, aby po sięgnięciu maksymalnie dłońmi w przód mieć dłonie na macie. Będziemy potem przechodzić do psa z głową w dół. Dłonie niech będą na wstępie szerzej, na szerokość barków albo nawet ciutkę szerzej. Oprzyjmy sobie czoło. Jeśli czoło nie dosięga do ziemi, bierzemy kostkę, kawałek kocyka. I połączmy się teraz z oddechem, zwracając uwagę, jak oddech, fala oddechu porusza tułowiem. Świetnie. I popatrzmy do przodu, przejdźmy do klęku. To ty tam buszowałeś, nie sarenka piesek. Podwijmy palce w stopach. Cześć, a kim ty jesteś? Dociskając stopy, unieśmy. Idziesz tu do mnie? Do psa w dół? Cześć. Cześć, kim jesteś? Cześć. Cześć, maluśku. Do psa z głową w dół. Palce stóp wciskamy w ziemię, unosimy kolanka. Patrzymy od razu na stopy, tak żeby rozluźnić głowę. Podnosimy wyżej pięty, uginamy kolana, głowę zrelaksowana. I teraz najpierw na początku, pierwsze co, rozluźniamy twarz. Niczego nie doprostowujemy na siłę, nie ciśniemy pięt do ziemi ani pach. Dajemy sobie chwilę, aby się tak porozprężać. Możemy naprzemiennie poprzesuwać piętę prawej, lewej nogi do ziemi. Spróbujmy nie oddzielać ruchu nóg od ruchu kręgosłupa, klatki piersiowej, głowy. Taki bardzo przyjemny pies z głową w dół. Ja to czasami mówię, że to jest taki pies, <laughs> który zachowuje się trochę jak kot. Jak kot, który uciął sobie długą drzemkę i wychodzi na nasłonecznione podwórko, przeciąga się tak niby od niechcenia, z przyjemnością. Bądźmy takimi właśnie rozprężającymi się stworzonkami, wracającymi do ciała.
I zatrzymajmy ruch. I przesuńmy teraz dłonie do stóp. Podejdźmy dłońmi do stóp. Połóżmy dłonie na kolanach. Znowu odsuńmy lekko barki od uszu. Na wdechu zróbmy plecy wklęsłe, pociągając miejsca pod pośladkami w górę, łopatki w tył do środkowych pleców. I potem z wydechem plecy wypukłe, czyli kot. Miękki wdech, krowa. Z wydechem pozycja kota. I jeszcze raz pozycja krowy, wdech. I pozycja kota. I zatrzymajmy się na krowim grzbiecie. Zegnijmy nogi mocniej i przejdźmy sobie do psa. Ustabilizuj, i <laughs> ustabilizujmy sytuację. Odepchnijmy się od rąk, wypychając biodra wyżej. I teraz dociskając mocniej lewą dłoń, lewą dłoń, podnieśmy lewą stopę w górę. Cała lewa noga jest naprężona od pośladka aż po puszki palców. Z wydechem wyrzućmy lewą stopę po zewnętrznej stronie lewej dłoni. Możemy tu przejść na opuszki i dodajmy sobie taki ruch wysuwania pachwin, bioder w przód i w dół, a potem lekki ruch do tyłu i do góry. Niesamowite są te dźwięki, słuchajcie, spadających liści. W przód i w dół, i w tył i w górę. Jak w nocy wychodzę na ganek, na taki taras przed dom, to cały czas mi się wydaje, że chodzą jakieś zwierzaki, bo podchodzą i dziki, i sarny na sad, <laughs> a to się okazuje, że to liście robią w nocy taki hałas. I jeszcze dwa razy w przód i w dół, wdech, wydech lekko w tył i w górę. Nie musisz iść do pełnego wyprostu. Ostatni raz w przód i w dół. I ustaw kolano nad piętą, połóż całe dłonie, dociskając ręce, wróć do psa. Zróbmy sobie spokojny wdech. I dociskając prawą dłoń, unieśmy lewą nogę. Od pośladka przez udo, łydkę, po stopę, noga jest aktywna. I z kolejnym wydechem prawa stopa po zewnętrznej stronie prawej dłoni. Gorąco, słuchajcie. Połowa października, więcej, końcówka października i taki upał. Barki do tyłu, idziemy do przodu i w dół robimy wdech. Wydech w tył i w górę. W przód i w dół wdech. Wydech w tył i w górę. I jeszcze dwa. W przód i w dół. I w tył i w górę. Jeszcze raz w przód i w dół.
I w tył, w górę. I zegnijmy prawą nogę, połóżmy dłonie, wróćmy do psa w dół. Miękki wdech. I z wydechem przejdźmy do klęku podpartego. Usiądźmy na piętach, rozluźnijmy barki. Zaplećmy palce dłoni z tyłu za plecami, zrolujmy lekko ramiona. Oddychajmy szeroko, ale starajmy się nie przepychać odcinka lędźwiowego zbytnio do przodu. I tak tutaj w obrębie klatki i ramion się dużo dzieje, więc nie musimy tutaj dodawać wygięcia. Ok, zmieńmy splot. Świetnie. I rozluźnijmy ręce. Wróćmy do psa z głową w dół raz jeszcze. Szeroko rozciągnięte palce, dociśnięte do maty. Łokcie się prostują, energia z dłoni przenosi się przez ramiona na łopatki, przez aktywne łopatki na klatkę i z klatki na cały kręgosłup. I znowu dociśniemy mocniej lewą dłoń, podniesiemy lewą nogę. Zrobimy wdech. Z wydechem przejdziemy do deski, przyciągniemy kolano do klatki piersiowej. Wydech, wydech, wydech. Pięknie. Odpychasz się od ziemi, robisz wdech, lewa noga do tyłu, lewy pośladek aktywny i wydech, kolano do klatki. Jeszcze dwa. Wdech, trójnogi pies. Dociskaj lewą dłoń, nie odrotowuj lewego biodra. I wydech w przód. I ostatni raz wdech. No i co, słuchajcie, idziemy do deski. Kolano do klatki. I teraz układamy sobie kolano przy lewym nadgarstku. Wycofujemy sobie prawą nogę, sprawdzamy, czy prawa noga nam się nie ewakuowała gdzieś za matę. I przechodzimy sobie na opuszki palców. I tutaj dodajemy skręt, w szczególności skręt w lewo. Przypominam o napisaniu w komentarzu, w którą stronę na dzień dzisiejszy Wam się łatwiej skręca. Jeszcze wydech w lewo, wdech centrum, wydech w lewo, centrum, w lewo i centrum. Pięknie. Przejdźmy sobie teraz rękami do przodu. Możemy na chwilkę opuścić sobie czoło. I teraz rozluźniając barki, przełykając ślinę, skupmy się na oddychaniu i lekko naprężmy prawą nogę, napinając też prawy pośladek. Prawy pośladek prostuje nam prawe biodro i obniża je stopniowo w dół.
Świetnie. Połóżmy dłonie w linii z kolanem. Unosząc tułów, odpychając się od ziemi, dociśnijmy prawą stopę, wyrzućmy lewą stopę do tyłu, do psa z głową w dół. Ułóżmy ręce na szerokość barków albo ciutkę szerzej. Palce stóp szerokie, pięty wyciągają się w tył. I teraz dociskamy mocniej prawą rękę, naprężoną prawą nogę podnosimy w górę, robimy wdech. Wydech, deska, kolano do klatki. Nie zaokrąglaj szyi, patrz do przodu. Wdech, noga w tył, trójnogi. Wydech w przód. Miękki wdech do tyłu, do góry, napnij pośladek, całą nogę. Nie rezygnuj, wydech w przód. Przytrzymaj. I ostatni wdech do tyłu. Wydech, kolano do klatki. I kładziemy prawe kolano obok prawego nadgarstka. Wycofujemy lewą nogę. Patrzymy przez lewy bok. Czy lewa noga nam się nie odkręciła? Jejku, ale słońce świeci. Kolejna praktyka, słuchajcie, chyba w samym staniku. <laughs> Kładziemy ręce i odpychając się od lewej ręki skręcamy się w prawo. Wydech, wdech do centrum. Bardzo płynnie, powięziowo wydłużamy wydech i wydłużamy tym samym ruch. Wydech. Sorry, że zamykam oczy, ale mnie razi tutaj dzisiaj. Jeszcze dwa. I ostatni wydech. I wracamy sobie do centrum, składamy przedramiona, opieramy czoło. Śmieję się sama do siebie, słuchajcie, bo pomyślałam <laughs> o okularach przeciwsłonecznych. Jeszcze nie, nie prowadziłam chyba zajęć w okularach przeciwsłonecznych. Ale być może będzie ten <laughs> pierwszy raz, bo naprawdę ekspozycja do słońca jest tutaj przepyszna. Mm, rozluźnijmy barki, przełknijmy ślinę. Lekko napnijmy lewy pośladek, obniżając lewe biodro. Pięknie. I spójrzmy sobie w przód. Połóżmy dłonie w linii z kolanem. Podejdźmy troszkę lewą stopą. Dociśnijmy stopę do ziemi i wróćmy prawą nogę w tył do psa. Z kolejnym wydechem przechodzimy znowu do siadu, do pozycji skały. Zmieniamy splot palców z tyłu za plecami. Oddycham miękko.
I rozplećmy ręce, ułóżmy dłonie gdzieś na ciele, aby sobie w taki rzeczywisty, realny, bezwstydny sposób podziękować. Możesz sobie podziękować, uznając swoje zaangażowanie, swoją proaktywną postawę. <laughs> Dzięki, dzięki Wam za pierwszą wspólną praktykę. Jeśli było trochę za szybko, to sorry, ale ekscytacja robi swoje. Także zapraszam Was do komentowania, do zostawiania śladu po sobie. No i co? Widzimy się na następnej praktyce. Bajo!